Przechodzimy do drugiego przypadku. Ten drugi przypadek dotyczy już historii z praktyki zawodowej Izy. I już, a jako że z praktyki zawodowej, parę słów o autorce tekstu chciałabym powiedzieć. Iza mówi o sobie, że pracuje, tutaj jeszcze ją pokażę, że pracuje w zdrowiu psychicznym. <laughs> Tak, w zdrowiu psychicznym Iza pracuje. Między innymi jest certyfikowanym specjalistą terapii uzależnień. No, a skoro tak, no to pracuje oczywiście z ludźmi uzależnionymi i ich rodzinami, a ich rodziny najczęściej są współuzależnione. Iza szefuje placówce o nazwie Centrum Zdrowia Psychicznego, natomiast jest również, sprawdziłam dzisiaj na stronie, <laughs> prezesem Zamojskiego Stowarzyszenia Ochrony Zdrowia Psychicznego. Doświadczenie w tej pracy ma ogromne. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz zgodzi nam się opowiedzieć naprawdę ciekawe historie. Ja słyszałam już ich wiele, ale nie ma to jak opowiedziane przez osobę, która jest blisko tego. A dzisiaj mam taki przypadek opisany, gdzie historia 43-letniego mężczyzny. Otóż i zapiszę, 43-letni mężczyzna zgłosił się do mnie po pomoc z powodu uzależnienia od alkoholu, ale nie dlatego, że chciał przestać pić. Mężczyzna, jak się okazało, miał już kilkutygodniową abstynencję, ale nie radził sobie ze sobą. Owszem, był załamany faktem, że z powodu nadmiernego kilkuletniego picia ma zniszczony organizm, między innymi zaburzenia gastryczne i kardiologiczne. Jednak jako najważniejsze i najpilniejsze do rozwiązania zgłosił problem natury depresyjnej. Apatię, bezsenność, brak aktywności, niechęć do życia, płaczliwość, lęki, a nawet myśli samobójcze. Nie chciał korzystać z farmakoterapii proponowanej przez lekarzy, bał się całkiem zasadnie, że w jego przypadku leki zapisane przez psychiatrę mogą pełnić rolę zastępników alkoholu, z którym już postanowił się rozstać.
Objawy depresyjne były bardzo dokuczliwe, były dużym obciążeniem, dlatego moja propozycja o zastosowaniu suplementów diety z oferty CaliVita została przyjęta z zaciekawieniem. Są bezpieczne i nie uzależniają. Ulubione, sprawdzone zestawienie antystresowe, jednocześnie mające łagodne działanie przeciwdepresyjne to Rhodiolin, Stress Management i Strong Bones. Ja tutaj znalazłam zdjęcie tego, co jest w preparacie Rhodiolin, czyli to jest roślina Rhodiola rosea, rosnąca wysoko w górach, znosząca najróżniejsze ekstremalne warunki pogodowe. Należy do grupy roślin, o których mówimy, że <laughs> uciekło mi teraz, zaraz sobie przypomnę, które wpływają na takie właśnie stany ekstremalne, na to, że człowiek w najtrudniejszej sytuacji, <laughs> właśnie adaptogeny, <laughs> dzięki za podpowiedź, adaptogeny, jak sama nazwa wskazuje, adoptuje się do trudnych sytuacji i najczęściej właśnie adaptogenami są rośliny, które no, w dość trudnych warunkach rosną, choć nie tylko, bo noni też jest adaptogenem, a akurat rośnie w takim przyjaznym klimacie. W każdym razie no, Rhodiolin jest takim preparatem, gdzie jak już naprawdę nie wiadomo co zrobić, to po prostu no, jest to jedno z ostatnich wyjść. I cóż tutaj się wydarzyło, więc Rhodiolin, Stres i Strong Bones, czyli wprawdzie to Strong Bones jest niby na mocne kości, ale to jest po prostu wapno z magnezem, które no, bardzo dobrze w takiej sytuacji stresowej się sprawdza. Jak się okazało, jej przyjmowaniu, czyli przyjmowaniu tego zestawu towarzyszyło niedowierzanie, że jakieś ziółka i witaminki mogą pomóc. Po pierwszej kuracji, czyli po jednym opakowaniu każdego z tych preparatów, już była poprawa. Rodiolinek działał i zapiszę. Więcej chęci, poprawa aktywności, powrót do pracy zawodowej, wykonywanie prac domowych, to tylko kilka zauważalnych zmian. Konsekwentna kontynuacja przyjmowania produktów przez okres około roku utrwaliła efekty. Aktualnie po depresji nie ma ani śladu, jest dobra forma fizyczna, psychiczna, trzeźwość, przepraszam, coś mi <laughs> język plącze, i radość z życia.
Tak jak powiedziałam, Iza ma ogromne doświadczenie w tym względzie w pracy z ludźmi uzależnionymi, to nie tylko od alkoholu, ale i od innych uzależniaczy. Jeszcze dzisiaj na chwilę do tego pod koniec wrócimy. A skoro jesteśmy przy rodiolinie, chciałabym jeszcze parę słów na jego temat. Tutaj też poprzeglądałam takie różne materiały archiwalne i znalazłam parę wypowiedzi Izy. Ja bardzo lubię jej słuchać i <laughs> bardzo lubię ją czytać. I tak sobie troszeczkę powertowałam i między innymi piszę coś takiego, że Rhodiolin to wspaniałe antidotum na skutki niekończącego się stresu. Daje jasne widzenie rzeczywistości bez niepotrzebnych emocji. Cudowny pomagacz w radzeniu sobie z kryzysem psychicznym. Główny udziałowiec mojego zestawu antystresowego. Rhodiolin Stress Management i Strong Bones. Przyjmowany w dużych dawkach od 6 kapsułek, chyba od 3 do 6 miało być dziennie, a następnie w dawce podtrzymującej jedną, dwie kapsułki, nie, chyba najpierw od 6, później 3, tak, od większej i zmniejszająca się. Pomaga złagodzić objawy obniżonego nastroju i rozdrażnienia. Jako specjalista terapii uzależnień dodam, że jest niezwykle skuteczny w łagodzeniu objawów odstawiennych po rezygnacji z alkoholu, narkotyków, leków, papierosów czy innych uzależniaczy. Pomaga zachować trzeźwość i przezwyciężać nawroty grożące złamaniem abstynencji i co najważniejsze, nie uzależnia. Tutaj też <laughs> taki fajny napisała, że chcę przytoczyć kilka opinii zasłyszanych w swoim gabinecie. Jedna z moich pacjentek porównała mnie do anioła, który wyciągnął do niej pomocną dłoń z rodiolinem, gdy nie chciała już brać chemii, a bała się zostać bez niczego. Aktualnie dokuczliwe zaburzenia lękowo-depresyjne minęły i Ela przyjmuje codziennie tylko jedną kapsułkę preparatu. Czuje się dobrze. Zaczęła też dbać o swój wygląd. Fryzjer, stomatolog zbiera komplementy. Inna, Kasia, trafnie i dowcipnie określiła bardzo pomocne działanie rodiolinu. Gdyby nie on, moja elektryka <laughs> już by wysiadła, a tak jakoś daje radę. Kilku innych pacjentów, mężczyzn i kobiet, którzy odczuwali zaburzenia depresyjne i wypłakiwali swoje żale nad jakością życia już bez alkoholu, po kuracji rodiolinem odzyskiwali poczucie humoru, chęci do utrzymywania trzeźwości i radość z takiego życia.
Też piszę coś takiego, że w swojej codziennej praktyce często uzależniam osobom współuzależnionym, czyli żonom, matkom, babciom, zestaw antystresowy, czyli ten, który jest tu pokazany. Również uzależnieni, żeby złagodzić objawy obniżonego nastroju, rozdrażnienia pojawiającego się po odstawieniu alkoholu, leków, papierosów, narkotyków, sięgają po zestaw Rhodiolin i Polynesian Noni. Już wcześniej chciałam powiedzieć, że jak ktoś jest na takim życiowym zakręcie czasami i nie tylko w sytuacji, kiedy odstawia alkohol, czy jest uzależniony, tylko rzeczywiście coś w życiu dzieje się niedobrego, a różne historie nas dopadają, to ten zestaw Rhodiolin i Polynesian Noni, słuchajcie, to jest po prostu coś, czego się nie da opisać, efektów się nie da opisać. Jakoś nagle zaczynają się ścieżki prostować, człowiek jakiś taki przytomnie i na to wszystko patrzy, widzi, że to jeszcze chyba nie koniec i jeszcze coś można zrobić. Też i zapiszę, preparaty te pomagają zachować trzeźwość i przezwyciężać nawroty grożące złamaniem abstynencji. Piszę też coś takiego, cieszy mnie, że to, że od czasu, gdy poznałam CaliVitę, mogę swoim pacjentom rzucić koło ratunkowe. Suplementy CaliVity są dla nich zupełnie bezpieczne, nie mają właściwości uzależniających, a ich dobroczynne działanie dla zdrowia i samopoczucia widać jak na dłoni. Tak jak powiedziałam, jeszcze do tych uzależnień wrócimy pod koniec spotkania. A skoro jesteśmy przy rodiolinie, to jeszcze parę innych przykładów. I tutaj kolejne zeznania, <laughs> że się tak wyrażę, dostałam od Izy. Tutaj te zdjęcia są niektóre takie, że tak wszyscy patrzą w tą jedną stronę. To było w styczniu na takim spotkaniu u nas w domu i nie wiem, coś tam, ja siedziałam w tamtym miejscu, coś zajmującego musiałam opowiadać, że większość osób w tamtą stronę jest skierowana, a dzisiaj postanowiłam właśnie takie inne zdjęcia pokazać. Nie zawsze te same. Więc Iza pisze tak. Ostatnio rozmawiałam z kimś, kto mówił mi, że jest apatyczny, szybko wpada w złość, często się irytuje, potem czuje się źle sam ze sobą. Zapytałam, czy tylko się wygadać chce, czy rzeczywiście coś z tym <laughs> zrobić. Iza od niedawna włączyła się w te działania takie otwierające ludzkie głowy, jak ja to mówię. No i muszę powiedzieć, że mnie ciągle zdumiewa i zaskakuje, między innymi takimi fajnymi stwierdzeniami. Bardzo mi się to spodobało, że chcesz się wygadać, czy chcesz rzeczywiście coś z tym zrobić. Myślę, że to jest ciekawe.
podejście. Mój rozmówca chwilę się zastanowił, <laughs> czy nie bardzo był pewien, czy tylko chce sobie pogadać. No i powiedział, że rzeczywiście zamiast gadać woli coś z tym zrobić. Zaproponowałam Rhodiolin. A co to jest? Jakiś pewnie rewelacyjny specyfik na dobry humor, spokój ducha i serca. Takich cudów oczywiście nie ma. Na to Iza, że owszem są. I pewnie ona posiada tą tajemną wiedzę, gdzie tego szukać. W każdym razie, no cóż, jeszcze wypytał, czy sama go stosowała. Wiadomo, że tak. Ostatnio miałam trochę stresujących wydarzeń osobistych i gdyby nie Rhodiolin, <laughs> zmieniłabym głową kształt moich ścian. Rozumiem, że no, waliłaby głową w mur. Rhodiolin działa rewelacyjnie. Po pół godziny od zażycia emocje opadły, poddenerwowanie odeszło, a ja pełna energii mogłam sprawę załatwić profesjonalnie, bez emocji i strat w swoim zdrowiu. Kolejny przykład tutaj też Iza mi podesłała. Poleciłam go mojej koleżance dla córki studentki. Zajęta przygotowaniami do egzaminu nie skupiała się na jego działaniu, bo zalecony był ze względu na zupełnie inny problem. Jakoś przez przypadek mama zapytała ją o ten preparat na uspokojenie. Kasia zaskoczona takim pytaniem stwierdziła, że teraz rozumie, dlaczego tak dobrze spała przed egzaminem i ani trochę się nie denerwowała. Jeszcze zanim dowiedziała się o jego antystresowym działaniu, zastanawiała się, skąd u niej taki spokój. Kolejna osoba również za sprawą Izy. Bliska mi osoba ma bardzo stresującą pracę. Kupiłam jej Rhodiolin. Bierze go już od jakiegoś czasu. Ostatnio na rodzinnym spotkaniu zapytana, jak tam w pracy, powiedziała <laughs> i zadała mi takie tabletki i teraz w ogóle się nie denerwuje, jest super. <laughs> Zamówiłam ten świetny preparat innej koleżance bardzo zmęczonej pracą i kłopotami rodzinnymi. Po 2 tygodniach zadzwoniła do mnie inna nasza wspólna znajoma, prosząc, bym i dla niej zamówiła ten produkt. Motywowała to tym, że Zosia jest taka spokojna i wyciszona, więc ona też tak chce.